Dzień dobry, kochani. Witam serdecznie, jest wieczór, ale to niczemu nie przeszkadza, prawda? A ja, jak zawsze, chciałbym Was zaprosić na kolejny wiersz, ale zanim Was zaproszę, chciałbym podziękować Wam za tak liczne wsparcie z Waszej strony, za to, że jesteście. Po prostu taki mały gest, a znaczy więcej niż możecie sobie wyobrazić. Za każdym razem czuję się bardzo zobowiązany. Ciężko mi czasem odpisywać, jednak się staram. Nawiązując do tego, jeśli komukolwiek nie odpisałem, to nie zrobiłem tego specjalnie. Ale wracając do sprawy. Zapraszam w piątek. Zgadza się, w piątek, tak jak od jakiegoś czasu to jest, na godzinę dziewiętnastą polskiego czasu na wiersz, który mam nadzieję również Wam się spodoba, zatytułowany Usłysz i Poczuj. Wiersz napisałem w dwa tysiące trzynastym roku. Do zobaczenia w piątek. Pozdrawiam serdecznie. Wasz Sebastian.